Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w bardzo ważnej sprawie, w szczególności dla naszych koszalińskich młodych e, dziewcząt, kobiet. E, dziewcząt, które borykają się z problemami e, bardzo często e, braku w toaletach środków higieny osobistej. Są to takie sytuacje, które zdarzają się każdej z nas, każdej kobiecie, każdej dziewczynie, że jest nagła potrzeba, że te środki powinny być. W naszym przekonaniu te środki powinny być, tak jak papier toaletowy, dostępne na co dzień. Stąd też nasza akcja w ramach projektu z Fundacji Aktywni Obywatele, program krajowy, gdzie propagowaliśmy w całym województwie akcję różowych skrzyneczek. Bo patrząc na mapę, województwo zachodniopomorskie właściwie było białą plamą. Jedynie takie różowe skrzyneczki na początku tamtego roku były w mieście Kołobrzegu i w, w części szczecińskiej. I są to te różowe skrzyneczki, które tutaj Państwo widzicie. Zakupiłam takie cztery na początku roku i już rozdysponowałam dwie. I tą akcją zainteresowały się radne Rady Miejskiej z Koalicji Obywatelskiej i e, e, koleżanki z Koszalińskiej Rady Kobiet. I wspólnie e, upoważniły mnie do tego, żeby skierować e, takie zapytanie do pani Ady Klimaszewskiej z Wrocławia, z Fundacji Różowa Skrzyneczka, jak możemy rozpowszechnić to w różnych miastach, ale głównie w Koszalinie. No i tak to się zaczęło. W maju zostało skierowane pismo do pana prezydenta, była rozmowa z panem wiceprezydentem i takie skrzyneczki miały się pojawić w koszalińskich szkołach. W styczniu tego roku powiedziałyśmy, sprawdzamy. I napisałam zapytanie, w ilu szkołach te skrzyneczki są. Różowe skrzyneczki, takie śliczne, które mogłyby być łącznie z takimi em, higienicznymi em, podpaskami czy też tamponami, e, mogłyby być wyposażeniem. Każda dziewczyna w sytuacji, która się zdarza, każdej z nas, mogłaby skorzystać z tych środków higienicznych. No i jaką odpowiedź otrzymałam? Otrzymałam taką odpowiedź, że w kilku szkołach jest, po prawie roku są te różowe skrzyneczki, w tym w szkole podstawowej numer pięć osobiście przekazałam dla szkoły, które pan prezydent również wymienił, ale są szkoły, które zamierzają w drugim kwartale zakupić, ale są szkoły, które zaoferowały się, czy też powiedziały, że te środki higieniczne są w szafie u pani pielęgniarki albo w szafie u pani wychowawczyni. Nie wiem, czy pani wychowawczyni ma jakąś szafę, ale są one dostępne. Proszę sobie wyobrazić sytuację, kiedy jest potrzeba w toalecie zastosowania podpaski, tak, użycia podpaski i trzeba w tym momencie iść do pani wychowawczyni, a lekcja wychowawcza jest raz na tydzień, tak? I nie wiem, gdzie ta pani wychowawczyni jest. Albo pani pielęgniarka, która, przypuszczam, nie pracuje osiem godzin w szkole, tylko ma dyżury, więc jest to problem.
My chciałybyśmy wspomóc pana prezydenta, bo wiemy, że to może być problem w budżecie. dziewięćdziesiąt złotych niecałe kosztuje ta skrzyneczka, w związku z czym dla budżetu um, takiego jak nasz może być to problemem, więc my, Stowarzyszenie Era Kobiet, Koszalińska Rada Kobiet, Radne Koalicji Obywatelskiej zaoferowałyśmy się, że możemy takie skrzyneczki z własnych środków nabyć. I teraz propozycja jest taka, że w szkołach, w których nie ma różowych skrzyneczek, będziemy zbierać zapotrzebowanie i wpisywać je na listę i według tej listy po prostu wspólnie zamówimy różowe skrzyneczki. Będziemy chciały się spotkać z radami rodziców, żeby również zaangażować rady rodziców do tego, żeby to zaopatrzenie było na bieżąco.
My jako radne chcemy się skupić na naszych osiedlach, także moje, nasze osiedle Jedliny i część Wspólnego Domu. Jeśli szkoły z tamtych osiedli się zgłoszą, wiem, że szkoła numer dziesięć posiada już skrzyneczkę, natomiast zachęcam szkołę numer dwadzieścia trzy do tego, żeby się zgłosiła, bo bardzo chętnie w tej akcji bierzemy udział i bardzo chętnie pomożemy młodym dziewczynom i kobietom.
Jestem przedstawicielką Rokosowa, Lubiatowa i ze swojej strony deklaruję, że ja taką skrzyneczkę mogę ufundować dla mojego ukochanego osiedla. Chętnie skontaktuję się z dyrekcją szkoły numer trzy i myślę, że ja ze swojej strony tyle. Zachęcam, wspieram i będę pomagać. Czuję się też zobowiązana do wyposażenia takiej skrzyneczki, bo nie są to jakieś straszne pieniądze, a myślę, że szkoła też ma swój budżet, który zapewne wykorzysta w bardziej potrzebnych sprawach, a comiesięczne doposażenie takiej skrzyneczki to nie jest jakiś straszny wydatek dla nas. Ja myślę, że nasza dieta rady, radnych miejskich pozwoli nam spokojnie na to, żeby taką deklarację złożoną przeze mnie doprowadzić do skutku. Także bardzo chętnie pomogę i wezmę w tym udział.
Ja chciałam tylko powiedzieć z perspektywy matki dziewczynki, która niedługo wejdzie w okres dojrzewania, że według mnie jest to no, niezbędna inicjatywa i nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy dojdzie do potrzeby skorzystania ze środków higienicznych, a dziewczynki po prostu nie będą miały do nich dostępu.
Mama, babcia, przedsiębiorca, tak? Co mogę powiedzieć tylko? Bez problemu jestem gotowa wesprzeć organizację jakąkolwiek, czy szkołę, wyposażyć w taką skrzyneczkę i uzupełniać na, to na bieżąco. Nie wyobrażam sobie natomiast jednego faktu. Jak można taką skrzyneczkę umieścić u higienistki szkolnej, tudzież w sekretariacie? Także pochwalam ten projekt, popieram rączkami, nóżkami i wesprę też skrzyneczką. Zobowiązuję się wyposażać, ale nie wyobrażam sobie, żeby to, to po prostu wisiało w takim miejscu.
Szanowni Państwo, widzimy, że my naprawdę chcemy zrobić coś dobrego dla koszalińskich dziewczyn i tutaj wspieramy jako Stowarzyszenie Era Kobiet nie tylko doradztwem przeciwdziałanie, w zakresie przeciwdziałania przemocy, ale również w zakresie um, przeciwdziałania ubóstwu menstruacyjnemu. I chcemy, żeby każda dziewczyna w koszalińskich szkołach, ale również instytucjach publicznych miała dostęp do środków higieny osobistej, co jest, myślę, podstawą i jest pierwszą potrzebą, tak jak papier toaletowy. My jako radne Koalicji Obywatelskiej, bo teraz tu będę w, też w tym imieniu y, mówiła, dostajemy bardzo często odpowiedzi wymijające i jest to bardzo intrygujące. Mnie bynajmniej denerwuje to, dlatego że powinnam do tego zapytania dalej pisać następne zapytanie, następne, następne, bo myślę, że skoro pan prezydent w maju roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego obiecał coś, a obiecał, że takie skrzyneczki pojawią się w szkołach, to myślę, że rok budżetowy skończył się, ale zaczął się następny i można było to zaplanować we wszystkich szkołach porówno.